Siemano, dzisiaj wygramy sobie Aginatora. No i zaczynamy już. Czy twoja postać była kiedyś w twoim domu? Nie. Czy, czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? Tak. Czy twoja postać jest wyprawnym graczem komputerowym? No. Mobilnym, telefonicznym. Nie. Czy twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicy? Nie wiem. Czy twoja postać jest dziewic, dziewicznym? Nie wiem. I czy twoja postać jest męż, me, mężczyzną? Tak. Czy twoja postać jest raperem? Tak. Czy twoja postać komuś służy? Nie wiem. Czy twoja postać jest czymś pomocy, pomocnikiem? Nie wiem. Czy twoja postać miała kiedyś wiązy, wiązy koloru blond? Nie. Czy twoja postać zawsze nosi maskę? Nosi. Czy twoja po postać ma worek Gucci? Tak. Czy twoja postać? Tak. Kurczę, zgadł kamerzysta. To było na tyle z, tej, z tego odcinku. I